Dziś takie krótkie popołudniowe wyjście. Niedziela. Jest o takie młodniczki koło domu u siebie. Już będzie jest pół do szóstej wieczór. A nie miałem zbytnio już co robić. Przez dzień troszkę nie miałem czasu. Ale myślę, idę. I trafił się taki oto cudaczek. Jakiś usmak, ale dość taki ciekawy. Oczniak w dół taki wygięty. To mówią, jak ciągnie wilka do lasu, to warto zawsze się przejść. A chociażby po to, żeby rozprostować kości. Świeży? Świeżutki. Takie coś. Fajny, ciekawy oczniak, jak widzicie. Wygięty w dół. Dobra, co? Idę szukać dalej. Może się coś gdzieś trafi jeszcze, bo ciekawe miejsce. Pozdrawiam.